Dzięki pomysłowi pracy oraz zaangażowaniu pana burmistrza Mieroszowa Andrzeja Laszkiewicza w lipcu w naszym mieście odbyły się dwie spektakularne uroczystości. Otwarcie nowo wyremontowanej sali Mieroszowskiego Centrum Kultury oraz obiektu Bike Arena Parkowa Góra, który powstał głównie z myślą o rowerzystach. Podczas uroczystego otwarcia wyremontowanej sali, która do tej pory nosiła nazwę Sali Kinowej Mieroszowskiego Centrum Kultury, nadano jej imię Sali Spotkań imienia Włodka Szomańskiego, polskiego muzyka, wokalisty, kompozytora, założyciela grupy muzycznej Spiritual Singers Band. I właśnie ta grupa otworzyła w tym dniu pierwszą edycję festiwalu Nie tylko gospel imienia Włodka Szomańskiego.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy gminy Mieroszów. Witam bardzo serdecznie wszystkich zebranych w tym szczególnie ważnym dla naszego miasta dniu. Dziś wspólnie uczcimy pamięć mieszkańca naszej gminy, którego nazwisko znane jest w naszym kraju i poza jego granicami. Cieszy mnie ogromnie fakt, że tak licznie przybyli Państwo na tę uroczystość, a oznacza to, że osoba i jego twórczość żyje w Państwa sercach i umysłach. Dziękuję za to, że chcieliście Państwo tu dzisiaj z nami być. Szanowni Państwo, gościmy w Mieroszowskim Centrum Kultury, placówce, która już na stałe wpisała się w krajobraz ziemi mieroszowskiej i życia naszej gminy. Jak mówi pani Elżbieta Szumańska, jest to miejsce wyjątkowe nie tylko ze względu na krajobraz, ale przede wszystkim ludzi. Takim miejscem zachwycił się 15 lat temu Włodek Szumański i zostawił dla niego Wielki Wrocław. W ostatnim okresie dzięki wsparciu finansowemu Unii Europejskiej Mieroszowskie Centrum Kultury odzyskuje swój dawny blask. Kosztem ponad 1 400 000 złotych, w tym 500 tysięcy dotacji z Unii Europejskiej z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, wykonano szereg prac remontowych, w tym wymianę pokrycia dachowego, remont poszczególnych pomieszczeń administracyjnych i ostatnio modernizację właśnie sali kinowej, która w nowym obliczu przyjęła funkcję sali widowiskowej, na scenie której Włodek Szumański wraz ze swoim zespołem występowali. Szanowni Państwo, pomniki, tablice są znakiem czasu i historii.
Stawiamy je i odsłaniamy w celu upamiętnienia ważnych wydarzeń, aby uczcić w ten sposób pamięć o kimś ważnym. Dziś przybyliśmy tu po to, by przede wszystkim uczcić pamięć i dzieło naszego przyjaciela, dzięki któremu nasza społeczność tu na pograniczu polsko-czeskim trafia na karty historii. Życzyłbym sobie, aby ta sala, na scenie której Włodek ze swoim zespołem występował, dobrze służyła społeczeństwu naszej gminy, jak również i występującym na jej deskach artystom.
Witam pięknie wszystkich moich przyjaciół, którzy przyjechali, którzy są ze mną. To jest jakby moje prywatne powitanie, że nie opuszczacie mnie nawet w chwilach ciężkich i w takich przyjemnych jak dzisiaj. Chcę tylko powiedzieć jedną rzecz, że pomnikiem jest na pewno zaradność i wielkość burmistrza Mieroszowa oraz dyrektora Władysława Koziejki, którzy wybudowali, odnowili, odrestaurowali taką piękną salę. To będzie największy pomnik. Z tego pomnika chcemy korzystać praktycznie. Rokrocznie chcemy robić ten festiwal, nie tylko gospel. Nie tylko gospel, dlatego że nie wymagamy, żeby ludzie śpiewali gospel czy spiritual. Niech śpiewają wszystko to, co mają w sercu i to, co chcą pokazać innym.
Piękna, nowoczesna sala spotkań będzie nosiła imię pani męża. Czy jest pani dumna?
Tak, jestem bardzo dumna z tego powodu, choćby dlatego, że kiedy przeprowadziliśmy się z mężem tutaj ponad 15 lat temu, na razie stwierdziliśmy, czy w owym czasie stwierdziliśmy, że jest to najpiękniejszy rejon, jeżeli chodzi o krajobraz. Natomiast potem stwierdziliśmy, że tutaj są cudowni ludzie z wielkim sercem, wspaniali sąsiedzi. Pokochaliśmy po prostu to miejsce. Mąż często tu koncertował właśnie w tej sali widowiskowej, która nie była wtedy tak piękna. Koncertował w miejscowym kościele u proboszcza i jakby zaprzyjaźnił się też i muzycznie, nie tylko sercem czy powitaniami, ale też i muzycznie z miejscową ludnością, sąsiadami. Dlatego jest to dla mnie wyjątkowy moment i wyjątkowe szczęście, że właśnie tu, w tym miejscu, w którym ukochał mój mąż, będzie sala jego imienia. Nie chcę już mówić o tym, o czym powtarzam bardzo często, że przede wszystkim nie chcę, żeby zmarnowało się 35 lat działalności, twórczości męża Włodka Szomańskiego oraz zespołu Spiritual Singers Band. Będzie to jakaś taka forma też wspomnieniowa.
Której w bólu trudno było zaznać snu. Tę tańczącą w błocie małą Soubirous, której w bólu trudno było zaznać snu.
Piękny koncert, bardzo wzruszający, wspaniały.
A jak pani wrażenia z koncertu?
Jestem pod wrażeniem, po prostu popłakałam się, bo niestety no, znałyśmy pana Włodka.
A czy dla pani również był taki wzruszający?
Włodziu to mój przyjaciel, dlatego przeżyłam to podwójnie. Brakowało mi jego niestety na scenie z tej lewej strony, ale mam nadzieję, że śpiewa w niebie Panu Bogu i innym świętym i na nas spogląda.
W tych młodych ludziach, którzy to śpiewają, jeszcze nigdy nie widziałam tyle siły, co na tym koncercie. Dziewczyny po prostu jak odrodzone, chłopcy tak samo, także po prostu myślę, że Włodek się bardzo cieszył.
My znaliśmy Włodka osobiście, był naszym przyjacielem, więc to jest bardzo wspaniały koncert i mam nadzieję, że grupa będzie dalej, co roku będziemy przychodzić i tak jak Ela, na tych wózeczkach <laughs> do końca.
A znali Państwo Włodka osobiście, a jakim był człowiekiem?
Był wspaniałym człowiekiem.
Ciepłym, takim bardzo skromnym, cudownym.
Dlaczego Włodek? Nie, oficjalnie się mówi Włodzimierz, prawda? Ale my wszyscy na niego mówimy Włodek czy Szomol. A to on taki był. On nie stwarzał żadnej bariery takiej, no, jakby, no, która by stwarzała jakiś dystans między publicznością czy organizatorami koncertów. On zawsze wszystkiego przypilnował. Dla niego nie był ktoś czy ważniejszy, jeden czy drugi koncert, ale wszystkie były jednakowe. Obojętnie, czy on był w katedrze, czy on był w jakimś wiejskim kościele, czy inne koncerty, bo przecież programy gospelowe też w Filharmonii Wrocławskiej, tak samo koncerty plenerowe. No naprawdę tylko wyrazić radość z tego, że Ela zawzięła się i kontynuuje ten zespół, będzie go prowadziła dalej i wypada jej życzyć, żeby wszystko się udało.
W mieście Lourdes, by z pokorną wiarą prosić Cię o cud. Uzdrów myśli nasze, wskaż jakiś ci gdzie, duszą naszym całą bieli ukaż się.
Panie burmistrzu, jest pan pomysłodawcą znakomitego projektu Bike Areny. A jak zrodził się ten pomysł?
Pomysł zrodził się z mojej strony, ale przy sugestii organizatorów wyścigów rowerowych MTB Enduro, które w tym roku są organizowane na terenie gminy po raz czwarty. My z panem Maćkiem Pająkiem Organizowaliśmy te zawody enduro na terenie gminy i zawsze z prologiem tutaj na Górze Parkowej. No i zawsze dyskutowaliśmy, czy to jest wystarczające. Doszliśmy do wniosku wspólnie, że no, przydałoby się, żeby tu stworzyć ścieżki enduro właśnie na Górze Parkowej, żeby rozgrywać prologi. No i zasugerowałem to swoim pracownikom w urzędzie, żeby przygotować wniosek w ramach współpracy polsko-czeskiej, w ramach Europejskiej Współpracy Terytorialnej Polska-Czechy. Wniosek został przygotowany. Dogadaliśmy to z partnerem czeskim, z gminą Mezimesti, która również miała pomysł na drugi etap ścieżki rowerowej po swojej stronie Wiżno-Starostin. No i w ten sposób złożyliśmy wspólnie wnioski do Euroregionu Glacensis. Procedura się powiodła. Wniosek przeszedł pozytywną ocenę, został zatwierdzony, podpisaliśmy umowę i zrealizowaliśmy inwestycje. Także myślę, że ten etap wiodący, czyli Bike Arena Parkowa Góra, to jest przygotowanie tras rowerowych w ogóle tutaj na Górze Parkowej z częścią ścieżek enduro, czyli od strony zachodnio-północnej, czyli te takie bardziej dla wytrwałych i bym powiedział wytrenowanych zawodników. A są te ścieżki łatwiejsze, takie ogólne, rowerowe, które służą dla szerokiej masy rowerzystów, którzy mogą z nich korzystać. Góra Parkowa to nie tylko Bike Arena, bo mówimy o ścieżkach rowerowych, ale to również zagospodarowanie kompleksowe. Wcześniej wykonaliśmy infrastrukturę w ramach małych projektów. To jest tu widoczna przed nami siłownia terenowa, plenerowa do rekreacji, rehabilitacji. Z niej mogą korzystać najmłodsi, a również seniorzy. To jest również druga infrastruktura, jak ławeczki, jak pojemniki na nieczystości, jak stojaki do rowerów, odnowienie pomnika. Kolejny projekt, tablice informacyjne, które zostały z kolejnego projektu zrealizowane. Czyli w sumie już trzy projekty, trzy inwestycje. Natomiast mamy jeszcze w planie zadaszenie sceny, to jeszcze w tym roku, również ze środków pomocowych z Unii Europejskiej, z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Zresztą te małe projekty z tego projektu były realizowane z priorytetu LEADER. Natomiast zadaszenie podobnie, które będzie zrealizowane do końca września, a z projektu kolejnego polsko-czeskiego będziemy realizowali czwarty etap rozwoju infrastruktury pogranicza Bromowsko-Mieroszowskiego, czyli budowę wieży widokowej. To zadanie będzie zrealizowane w roku 2015. Mamy już zatwierdzone projekty, mamy wniosek rozpatrzony pozytywnie, także środki już przyznane i będziemy po prostu rozstrzygali procedurę przetargową jeszcze w tym roku w układzie wyłonienia wykonawcy, a realizacja w przyszłym roku. Także jak widzicie Państwo, to jest realizacja zagospodarowania całej góry parkowej, która ma swoją historię. Ona zawsze stanowiła taki park tutaj dla mieszkańców Mieroszowa, bo ona jest na zapleczu centrum i po prostu chcemy, żeby ją ożywić, żeby po prostu stworzyć taką ofertę, żeby przyciągała nie tylko mieszkańców naszej gminy, ale również turystów z zewnątrz, o między innymi, tak jak powiedziałem, tych, którzy na rowerach jeżdżą i tych bardziej ofensywnie i tych mniej. No i oczywiście tutaj na organizację imprez, bo odtworzyliśmy placyk, który tu zawsze był na imprezy wykorzystywany. Także ten plac do pokazów rowerowych głównie, ale również na takie imprezy jak dzisiaj festyn, gdzie może się odbywać zabawa pod chmurką.
Czy dobry był pomysł burmistrza Andrzeja Laszkiewicza na zorganizowanie Bike Areny?
Tak.
A dlaczego?
Bo się bardzo fajnie jeździ i wreszcie coś będzie dla nas w Mieroszowie.
Czy Bike Arena to dobry pomysł na rozrywkę?
Myślę, że na pewno jest dobrym pomysłem, jeśli chodzi o miasto Mieroszów. Myślę, że fajnie to zorganizowali. Ja nie jestem stąd, jestem z Bielska, o wiele większego miasta i u mnie w Bielsku czegoś takiego nie ma, więc naprawdę fajna frajda, a zwłaszcza dla tych dzieciaków, które tutaj są, więc myślę, że jak będą tutaj ćwiczyły, to będą przyszli mistrzowie.
Czy trudno się jeździ na tych urządzeniach?
Nie, są dosyć łatwe.
Ale trzeba trochę poćwiczyć.
Trzeba trochę poćwiczyć, bo można zawsze zaliczyć parę gleb.
Ćwiczyłem trochę, ale to tak bardziej domowo, można powiedzieć, w swoich stronach, czyli w Wałbrzychu. Ale to jest dobry pomysł, żeby tutaj można przyjechać i robić w sumie co się chce.
I będziesz tu przyjeżdżał aż z Wałbrzycha?
Pewno. Jutro przyjeżdżam od razu.
Jak długo trwała realizacja inwestycji?
Inwestycja trwała prawie 2 lata. Zaprojektuj i wybuduj, przy czym założenia i cały PF-u zrobiła gmina. Także myśmy się musieli do tego PF-u dostosować i no, dopasować teren do wymagań, powiedzmy, rowerzystów, tak żeby to spełniało swoją funkcję. Uatrakcyjniliśmy trasę enduro. Po prostu zrezygnowaliśmy z odcinków bardzo stromych i odcinków płaskich, a poprowadziliśmy trasy tak, żeby były atrakcyjne i bezpieczne.
My tutaj w Mieroszowie organizujemy już zawody od 4 lat. Gmina jest bardzo przyjazna, infrastruktura się tutaj rozwija, dlatego też tutaj cały czas to kontynuujemy. Ale tak naprawdę najważniejsze jest to, że są tutaj świetne trasy w górach i to ma dla nas największe znaczenie, bo są bardzo trudne. Tak naprawdę są to najtrudniejsze trasy w Polsce na tego typu zawody. W zasadzie nie może każdy wziąć udziału, trzeba mieć odpowiedni sprzęt, odpowiednie umiejętności już tutaj, żeby tak naprawdę przejechać tą trasę i ją kończyć, bo dla większości zawodników nawet nie samo ściganie się i zdobywanie tam kolejnych lepszych lokat ma tutaj znaczenie, a samo kończenie trasy, bo nie jest to łatwe na pewno.
Czy Bike Arena to fajny pomysł dla młodych ludzi?
Bike Arena tady v Polsku je určitě velmi dobrý zámysl pro to, aby mladí lidé sportovali. Musím říct, že jsme si tady ten areál prohlédli, líbí se nám a trošku Mirošovu závidíme. U nás na české straně máme v úmyslu udělat jednou do budoucna takzvaný single track, což bude něco obdobného, ale je to zatím ve stádiu zpracování projektové dokumentace, takže to ještě chvilku potrvá. Ale Polákům a Mirošovákům závidíme tento jejich krásný areál.
Dzień dobry, nazywam się Piotrek Szwedowski. Znajdujemy się na terenie Bike Areny w Mieroszowie, na Parkowej Górze. Za nami widać piękny nowy obiekt, tak zwany pump track. Dzisiaj odbyły się na nim pierwsze zawody dla dzieci, które miałem możliwość prowadzić. Impreza udała się rewelacyjnie. Mieliśmy dzieciaki od trzeciego roku życia i dorosły jeden startował 38 lat. Pump track jest idealną formą na zapoznanie się z kolarstwem górskim, ponieważ jest bezpieczny, trenuje się wszystkie grupy mięśni i rywalizacja jest zacięta, ponieważ całą trasę widzimy z jednego miejsca.